Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować troszeczkę inną koncepcję na budowę B M W M trzy. Inną koncepcję niż to mieliśmy w przypadku thenitrozyniaka albo taku, ale bardzo ciekawo. I co bardzo mnie cieszy, ten właśnie klient trafił do nas za pośrednictwem naszego kanału i dzięki temu, że jego syn, e, ogląda na-, nasze prezentacje samochodów, więc zapraszam Was do tego interesującego odcinka. Zmierzyliśmy M trzy Competition w serii. Tutaj nic nas nie zaskoczyło. Kolejne M trzy, które mierzymy. Mamy pie-, niemal sześćset pięćdziesiąt niutonometrów, czyli tyle, co podaje producent. Mamy ponad pięćset trzydzieści koni. Te M-ki zawsze są mocniejsze w serii, e, niż to podaje producent. Jeszcze mi się nie zdarzyła taka, która by generowała niższą moc. Ale tak naprawdę bardzo dużo się dzieje dopiero po tym, e, jak w Pachura Moto Center zabierzemy się za zmiany, bo teraz to auto jest cudowne, bardzo szybkie, fajnie wygląda, ale nie brzmi rewelacyjnie. Posłuchajcie, jak brzmi w serii. Jak słyszeliście, nie ma tu rewelacji, ale to za chwilkę się zmieni, ponieważ będziemy w tym egzemplarzu montowali kompletny układ wydechowy od Akrapoviča. E, tradycyjnie sportowy katalizator, cały układ Akrapoviča od początku, od turbosprężarek aż do końca, a tutaj dodatkowo będziemy jeszcze montowali układ dolotowy od Eventuri, więc te parametry, które standardowo uzyskujemy na naszym Stage'u dwa, powinny być jeszcze lepsze, więc zapraszam Was teraz na serwis. Takie poranki bardzo lubimy w Pachura Moto Center, bo jest bardzo chłodno, dużo tlenu, rewelacyjnie mierzy się samochody i wyniki są też rewelacyjne. E, muszę Wam pokazać, że to B M W naprawdę przekroczyło nasze oczekiwania i mamy rewelacyjne wyniki. Spójrzcie na to. Mamy ponad siedemset siedemdziesiąt koni i niemal osiemset siedemdziesiąt niutonometrów. Naprawdę, e, rewelacja. Zmierzyłem kilkukrotnie to auto i mamy stabilne siedemset sześćdziesiąt koni i osiemset sześćdziesiąt niutonometrów, co to jest naprawdę rewelacyjnym wynikiem. Tak mocnego M trzy albo M cztery, bo tam mamy te same silniki, jeszcze w Pachura Moto Center nie mieliśmy.
Oczywiście mamy tu stuoktanowe paliwo i to na stuoktanowym paliwie mamy takie fajne parametry. Spójrzcie, jak fajnie prezentuje się tutaj pod maską. Mamy kompletny układ dolotowy od Eventuri. Dodatkowo klient zdecydował się również na pokrywę silnika również od Eventuri, więc mamy tutaj mega, mega dużo karbonu i wygląda to rewelacyjnie. Ale oczywiście, żeby uzyskać tak rewelacyjną moc, to nie tylko układ dolotowy, ale również kompletny układ wydechowy od Akrapoviča. Teraz zapraszam Was do posłuchania, jak rewelacyjnie brzmi ten układ wydechowy. Tutaj macie przebitki. Ale to nie koniec prac nad tym pojazdem, ponieważ oprócz tego, że poprawiliśmy tutaj performance, mamy nowe oprogramowanie, nowy układ dolotowy, nowy układ wydechowy. Klient zażyczył sobie również kilka drobnych elementów z zewnątrz, po to, żeby to auto lepiej wyglądało, ale nie ma być to taki ekstremalny tuning, tylko taki ze smakiem, bo ma być to prawie sleeper. Wytrawne oko dostrzeże pewne zmiany, które tutaj zajdą, ale dla przeciętnego Kowalskiego, nazwijmy to, niewiele tutaj się zmieni. Auto jest naprawdę ekstremalnie szybkie i świetnie się prowadzi. Słyszeliście to? Coś pięknego. Jak zwykle pogoda nas nie rozpieszcza. Na szczęście mamy B M W M trzy Competition z napędem na cztery koła. Więc jest lepiej, jeśli chodzi o trakcję, ale nie perfekcyjnie, bo mamy tu tyle mocy i tyle momentu obrotowego, że opony sobie nie radzą z przeniesieniem tej mocy. I dodatkowo złapał nas korek, mamy mega duży ruch i lipa, i bez sensu to gada. I tradycyjnie, jak to już bywa w przypadku B M W i w przypadku układu wydechowego od Akrapoviča, jak włączymy sobie na tryb normal, to to auto jest mega komfortowe, jeśli weźmiemy pod uwagę to, z jak mocnym autem mamy do, do czynienia i z jak szybkim. I możemy sobie nim normalnie podróżować jak każdym innym samochodem, tak jakbyśmy jechali normalną trójką, nie wiem, trzysta dwadzieścia D. Tyle, że reakcja na gaz jest dużo lepsza za każdym razem. Janek się tylko uśmiecha, bo kamery nie może utrzymać. A wierzcie mi, że wciskałem zaledwie pięćdziesiąt procent gazu, więc mega szybki samochód, mega fajny, ale zarazem bardzo komfortowy. W przypadku wcześniejszych M-ek nie zawsze stosowaliśmy jeszcze ten fajny układ dolotowy. Nie mieliśmy aż tak wysokich osiągów, jak udało nam się uzyskać w tym przypadku. I muszę Wam powiedzieć, że dodatkowo, o, wrzucę sobie tryb performance, tu mamy taką fajną sekwencję. Zawsze lubię tutaj sobie pojechać. W przypadku tego auta dużo lepiej to się spisuje i reakcja na gaz jest dużo lepsza.
Piekielnie mocny samochód. Jak to teraz brzmi? To jest dopiero super zabawa. I mamy dwa oblicza. Okej, przestanę się bawić na chwilkę. Mamy dwa oblicza. Jeden, tak jak widzieliście przed chwilą, klikamy sobie dwa razy M dwa, tak jak ma to w tym przypadku klient zaprogramowane. No jest ogień. Auto mega szybko zasuwa. Na pewno mamy poniżej trzech sekund do setki. Niestety, jak widzicie, warunki nie są perfekcyjne, więc nie jestem w stanie tego zmierzyć. Ale jak to mierzyłem w przypadku B M W M cztery, tutaj możecie sobie zobaczyć, tam mieliśmy trzy sekundy i chyba osiem osiem z tego co pamiętam do dwustu. W tym przypadku powinno być jeszcze lepiej, bo to auto ma jeszcze więcej momentu i jeszcze więcej mocy, a to wszystko za sprawą właśnie tego nowego dolotu, który sprawuje się rewelacyjnie. Bardzo lubię te doloty od Eventuri, ponieważ jakość wykonania jest rewelacyjna. I teraz pojawił się jeszcze taki dodatkowy fajny dźwięk tego powietrza, jak te turbiny to zasysają. No jest to rewelacyjne i daje mega dużo radości z jazdy. Ponieważ tak jak Wam wspomniałem na początku odcinka, klient chciał, żeby to był taki sleeper, więc z zewnątrz mieliśmy tylko delikatne zmiany, ale sporo pozmieniało się, jeśli chodzi o performance i chcieliśmy mu dać taki jeden bardzo mały, fajny akcencik wewnątrz i tu przygotowaliśmy dla niego specjalną plakietkę Tuned by Pachura Moto Center z nową mocą, z nowym momentem obrotowym i dodatkowo ja się tam szrajbnąłem, znaczy podpisałem. Tak więc jeśli chodzi o jazdę, to nie będę Wam tutaj dużo więcej prezentował, ponieważ warunki nie pozwalają na fajne przetestowanie tego auta, ale pokażę Wam, jak fajnie to auto wygląda z zewnątrz, co pozmienialiśmy. Przeniesiemy się za chwilę na plac, a teraz posłuchajcie, jak pięknie brzmi ten nowy układ wydechowy. Jak mogliście zobaczyć, auto naprawdę rewelacyjnie jeździ, świetnie brzmi. Ale teraz chciałem Wam jeszcze pokazać, co zmieniliśmy z zewnątrz, ponieważ tu, tak jak wcześniej wspomniałem, w przypadku Nitra były większe zmiany, tutaj mamy bardzo subtelne, więc co się zmieniło? Z przodu mamy bardzo fajny splitter od B M W M Performance, oczywiście karbonowy, nowy grill Vorsteinera i to, co kryje się pod maską, również jest mega fajne i mega ciekawe. Zaraz Wam to zaprezentuję, tylko otworzę sobie maskę. Trzeba dwa razy pyknąć, jak to w B M W.
Spójrzcie, jak to pięknie teraz wygląda. Mamy nowy układ dolotowy od Eventuri, nową osłonę od Eventuri. Dużo fajniej to wygląda niż w serii i co najważniejsze, rewelacyjnie działa, bo tak jak mogliście zobaczyć, auto jest mega szybkie. Co prawda nie udało nam się zmierzyć jakichś super przyspieszeń do, od zera do stu, ze względu na to, że pogoda na nic nie rozpieszcza. Jak widzicie, jestem już w zimowej kurtce, bo jest mega zimno, opony się nie dogrzewają, ale chciałem Wam pokazać jeszcze te wyjątkowe koła, które mamy na tym pojeździe, ponieważ takiego modelu jeszcze nie montowaliśmy w M trzy. Jak możecie zobaczyć, na tym aucie klient zdecydował się na bardzo fajny i ciekawy wzór od naszych kolegów i, i przyjaciół z Turismo. Tutaj mamy dwudziestocalowe koła i z przodu, i z tyłu. Mamy też opcję taką, że możemy z tyłu zrobić większe dwadzieścia jeden cali, ale tutaj klientowi zależało na komforcie, ponieważ tak jak Wam wcześniej wspomniałem, miał to być slipper i jest. Ci, którzy z zewnątrz widzą, są delikatne zmiany, ale one nie są takie agresywne i nie rzucają się aż tak bardzo w oczy. Oczywiście z tyłu zaszła bardzo istotna zmiana, to Wam chciałem teraz pokazać. Jak to tradycyjnie bywa w naszym przypadku, kompletny układ wydechowy od Akrapoviča, wersja Evolution, czyli od samych turbosprężarek aż do końca, cztery piękne karbonowo-tytanowe końcówki i niesamowity dźwięk silnika, to co w Pachura Moto Center lubimy najbardziej. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta koncepcja na budowę B M W M trzy i takie delikatne zmiany, ale proszę dajcie w komentarzu nam znać, czy wolicie takie subtelne zmiany i te takie slipery, czy wolicie większe przebudowy, jak to bywało, bywało w przypadku thenitrozyniaka albo taku. I jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, like i fajnie by było, gdyby był komentarz M trzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!